Dzień drugi. Jestem w miejscu, w którym zakończyłem nagrywanie wczoraj, tam gdzie zmokłem. Pozostało mi jeszcze wejść do klienta, sprawdzić, czy ma kabel pospawany, jeśli nie, to pospawać do przełącznicy albo do puszki abonenckiej. Zobaczymy.
U klienta była zamontowana przełącznica bez spawania. Miałem zrobić tylko dwa spawy, ale skoro kabel to 4J, to zrobiłem od razu cały. Na początku wystraszyłem się, że kabel jest bardzo krótki, bo nie dosięgał nawet do podłogi, ale na szczęście z tyłu było kilka kółek i mogłem to spokojnie zrobić z kolan. Uzupełniłem zaślepki wolnych portów, oznakowałem, zrobiłem pomiary. Zadanie wykonane.
Dotarłem w drugie miejsce. Tutaj ostatnio zakładałem mufę, trochę kręciłem scenek i powstał z tego taki film. Teraz pójdę tą mufę zamocować, a następnie pójdę na drugi koniec i tam mam przełącznicę do dokończenia. No to zamocowałem mufę. Wczoraj podłączyłem baterię do ładowania i jej z ładowarki nie wyciągnąłem. Także nie mam baterii, mufy nie przykręcę. Następnym razem. Byłem tutaj ostatnio i zrobiłem 12 spawów. Przełącznicę położyłem na górze, bo kurde się okazało, że musiałem uciekać prędko do awarii. Zaślepiłem sobie resztę portów. Myślałem, że będziemy tylko 12 robić. W międzyczasie się okazało, że robimy całe 48. Także kładę, dozbrajam, potem przykręcam. Adaptery uzupełniłem. Potem zrobię zaślepki jednego typu. Teraz sobie rozszyję te tuby na tacki, potem pigtaile dorzucę, pospawamy. No i trochę tutaj posiedzę. Tutaj klient już działa, także nie mogę rozłączać. Podobno jest bardzo wrażliwy na odpięcia i bardzo szybko reaguje właśnie zgłoszeniem, więc miałem za zadanie utrzymać ten stan, aby on był cały czas podłączony. Na szczęście patchcordy mi pozwoliły na to bez problemu, żeby to połączyć na stoliku.
Druga dwunastka włożona. No i mam pospawane całe 48, zaraz przystępuję do pomiarów. Tacka górna mogłaby być lepsza, bo cała dwunastka pigtaili jest niebieska jedna, druga żółtych. Dwa włókna mi się trochę za bardzo obróciły podczas właśnie obierania i dlatego są takie trochę krótsze, więc nie jest to super idealna tacka. Są takie małe dwie skazy, ale zaraz szukam przykrywki. Ale najpierw zrobimy te pomiary. No i pozostało mi to, co nikt nigdy nie lubi, czyli trochę posprzątać. Śmieci się generuje zawsze od groma. Wszystko się rozwala, potem niestety sprzątanie, układanie narzędzi nie omija. Wszystko się wyciąga albo na chwilę, albo na raz. Ale w tej torbie już mam taki system swój własny, że wkładam pewne rzeczy zawsze w to samo miejsce lub no blisko. No śrubokrętów nie pilnuję dokładnie. Ważne, żeby były z przodu. Taśma no to albo tutaj, albo czasami tutaj, jeśli się nie domyka. No i zwijam. Rzeczy jeszcze pozbierać zaślepki, które mi się wysypały, które wyciągnąłem z tego panela. Wychodzę z tego pomieszczenia. Mam dość. Tak się ugrzałem, tak mi tam gorąco, że teraz po wyjściu na zewnątrz to będzie po prostu ulga. Mimo tego słońca to jest tak przyjemny wiaterek, że jest naprawdę dużo lepiej. Strasznie się ugrzałem, strasznie się zmordowałem. Od tych urządzeń po prostu żar bije. Żadnej klimatyzacji ani wentylacji. No nic, ważne, że działa, ale miałem problemy z jednym włóknem.
Bo przekraczało 0,5 tłumienia i jakoś tam sobie poradziłem, ale czasami mi to jest tak wkurwiające, że masakra. Dobra, żegnamy się, widzimy się na kolejnym dniu.